Jak lekko, łatwo i przyjemnie zrobić się na milion? Zostań ze mną. Jeśli potrzebujesz, możesz użyć bazy. Bazy, która sprawia, że buzia jest taka wyrównana, wygładzona, pory zmniejszone, powstaje taka gładź na twarzy. E, polecam Ci to absolutnie, szczególnie na specjalne okazje lub też miejscowo, jeśli potrzebujesz. W drugim kroku polecam Tobie, żebyś nałożyła fluid, który będzie dla Ciebie dobrany idealnie. Dobrze dobrany fluid to taki fluid, którego nie widać na skórze, czyli nie widać, że jesteś pomalowana, ale Twoja buzia wygląda zdecydowanie lepiej. I przykładem takiego fluidu jest właśnie ten u mnie. Jeśli Ty potrzebujesz pomocy w doborze fluidu, możesz śmiało do mnie napisać, przysłać swoje zdjęcie lub umówić się na wideokonsultację, bo pomagam kobietom online, bez wychodzenia z domu, dobierać fluid i mam bardzo wysoką skuteczność, więc dobrze dobrany fluid, e, tak, niektórzy mówią podkład, to taki, którego nie widać i już za chwileczkę zobaczysz takiego fluidu przykład. Dobrze dobrany fluid to też fluid, który nie ściąga buzi, nie zapieczętowuje, nie stwarza takiego, takiej maski i nie daje uczucia właśnie ściągnięcia czy brudnej twarzy. Mój fluid sprawia, że moja buzia jest mięciutka, <laughs> nawilżona, że oddycha przez cały dzień i spójrz, że go po prostu w ogóle nie widać, a jednak moja buzia się poprawiła. Za chwileczkę zobaczysz jeszcze lepsze rezultaty, więc zostań ze mną, bo nałożę sobie kolejny krok, a tym kolejnym krokiem jest um, puder sypki. Coś, co um, nie wszystkie kobiety stosują. Ja też sama kiedyś nie stosowałam pudru sypkiego, nie lubiłam mąki na twarzy i myślałam, że każdy puder to robi. Aż odkryłam puder, który nie robi mąki na twarzy, który pięknie muska tylko skórę słońcem i taki właśnie stosuję. Więc jeśli Cię to interesuje, możesz też śmiało do mnie napisać, udostępnię Tobie możliwość przetestowania nawet. Nakładam ten puder na pędzel i spójrz, leciutko, bez wysiłku, z radością omiatam buzię pędzlem. To, co się dzieje na skórze, nie wiem, co widać po drugiej stronie, ja się widzę w lusterku i to, co się dzieje na skórze, jest po prostu fenomenalne, ponieważ nie widać, że puder jest nałożony, w ogóle nie mam żadnej mąki <laughs> na twarzy, E, natomiast koloryt mojej skóry się absolutnie poprawił. Na dodatek moja buzia teraz stała się taka jedwabista, czyli nie mokra, a jedwabista. I to jest ważne, bo nałożę zaraz róż rozświetlacz na policzek, cienie na oczy i zobaczysz, że nic mi się nie przyklei i nic nie, nie zrobi mi żadnego placka na twarzy, czyli nie sprawi, że będę pudernicą, <laughs> bo w moim mniemaniu właśnie to jest określenie takich placków na twarzy. Ja uwielbiam, gdy wszystko jest pięknie rozprowadzone, gdy, gdy mm, makijaż polega tylko na odbijaniu się światła. Więc zostań, żeby zobaczyć, czy też spodoba Ci się taki efekt. Ja mam tutaj rozświetlacz i róż, które zaraz nałożę, bezwysiłkowo, bez umiejętności, bo to są kosmetyki, których nie trzeba umieć stosować. Wystarczy po prostu nałożyć na pędzel i tylko wiedzieć, gdzie przyłożyć. Ja przykładam o tutaj tak na skroń. O. Mam nadzieję, że to widać. Jeśli nie, to będę ubolewać, bo ja w lusterku widzę, co się już wydarza na mojej twarzy, że jest to po prostu świetne. To jest lekkie muśnięcie tym rozświetlaczem, a efekt jest po prostu czad. Dodam go troszeczkę też na nos i trochę na usta, żeby je powiększyć, a także na dekolt, bo dzisiaj trochę go widać, więc fajnie, jeśli to wszystko będzie tworzyć całość, a nie, że dotąd jest piękne rozświetlenie, a tu mat <laughs> i jeszcze jakieś tam przesuszenie skóry. Więc o, spójrz, teraz to wszystko zaczyna razem fajnie wyglądać. Nałożę sobie też troszeczkę różu, mam w paletce. Pomagam kobietom stworzyć takie, taką paletkę, dobieram, więc też dobieram zestaw do makijażu. Ja to nazywam zestaw do nauki makijażu, bo, bo gdy mamy kosmetyki, które są bardzo łatwe w użyciu, to naprawdę nie trzeba się umieć malować i bardzo wszystko fajnie wychodzi, a już na pewno łatwiej jest nam się nauczyć malować, jeśli potrzebujemy. Nakładam różyk, spójrz. Zaraz może będzie to lepiej widać. O! I jak to razem fajnie się łączy. I jak widzisz, jest to łatwe. O, trochę różyku.
W moim lusterku wygląda to naprawdę świetnie. Na końcu można sobie wytrzeć pędzel i jeszcze takie ruchy jakby odizolowujące, ja je tak nazywam, wykonać. O. Ok, przechodzimy do oka. <laughs> Ja mam z tego makijażu naprawdę zawsze wielką radość. Zawsze się zachwycam, jak do tego doszło, że to tak fajnie zaczyna wyglądać, a nic tu przecież wielkiego nie zrobiłam. Makijaż oka. Pędzelek do nakładania cieni, bokiem przykładam do cienia i przyklepuję cień. Robię to tak wyżej, prawie że pod łuk brwiowy. O, to ważna informacja, bo wtedy nam wszystko pięknie leży przez cały dzień. Czyli wklepuję bokiem pędzla, prawie pod łuk brwiowy, tutaj powyżej linii załamania. O. Ok, wiem, że tego nie widać, bo to jest cień, którego ma nie być widać. Ten cień przygotowuje moją powiekę do przyjęcia kolejnych cieni, a tymi cieniami będzie e, takie zestawienie dzisiaj. Orzeszek i mm, zgaszony róż, pastelowe. Orzeszek nabieram bokiem pędzla i znowu wklepuję, trzymając pędzel pionowo. To jest ważne. Ja przynajmniej tak lubię. Oczywiście są różne techniki. Ta jest dla mnie najłatwiejsza. Pionowo. Pionowo warto trzymać szczególnie wtedy, gdy mamy mm, opadającą powiekę, jesteśmy w wieku dojrzałym i mm, nie chcemy, żeby stworzyło się takie spojrzenie <laughs> opadnięte. <laughs> Czyli <clears throat> nie możemy wyjechać cieniem tutaj za nisko. O, czyli gdy trzymamy pędzel pionowo, unikamy tego ryzyka. I wklepujemy. Wklepujemy. Ok. <clears throat> Wycieram pędzel. <clears throat> Wycieram pędzel, jeśli nie mam drugiego, do jasnych cieni. E, I nabieram. Nie, najpierw. Nie, dobra. Nabieram e, zgaszony róż. Bo można najpierw rozetrzeć, ale można też pionowo znowu, pionowo wklepać róż, różowy na przykład, cień. Ja wklepuję dosyć intensywnie, bo mam bardzo wiotką powiekę, więc tam jest dużo takich szczelinek, <laughs> w które, w które muszę się dostać. Wycieram pędzel Nakładam cień cielisty jeszcze raz. Od wewnętrznej strony. I najeżdżam nim trochę na ten róż. I uwaga, co robię? Kręcę kółeczka. <laughs> Na otwartym oku, ponieważ pracujemy na oku tak, jak wygląda w rzeczywistości, jak chodzimy. Często robimy sobie makijaże tak podnosząc, tak ruszając tymi oczami. Nie, tak jak chodzimy, tak jak naturalnie potem oko wygląda. Więc warto jest o, po prostu patrzeć przed siebie i troszeczkę rozblendować te brzeżki. To jest bardzo fajne, proste. Czyli przykładam pędzel i kręcę kółeczka i spójrz, jak łatwo się te cienie rozcierają. A dzieje się to po pierwsze dlatego, że są świetnej jakości w takiej technologii Chroma Fusion. Po drugie, dlatego, że nałożyłam wcześniej puder sypki. Po trzecie, dlatego, że jeszcze nałożyłam dodatkowo cień cielisty na całą powiekę, ten cień cielisty na całą powiekę i wyjechałam nim powyżej. Co zrobiło, stworzyło jednakową powierzchnię e, dla całego tutaj oka i nawet jak będę mrugać, to przez cały dzień mój cień będzie się w tym samym miejscu znajdować, ponieważ nie będzie miał, miało powierzchnia, powieka nie będzie miała kontaktu z e, jakąś lepiącą e, częścią. Co teraz zrobię? Teraz, oczywiście, że mogłabym to jeszcze dopieszczać, ale przejdę dalej. Sięgam po taki fajny pędzelek, który kocham mieć i polecać. Można go sobie też zamówić u mnie. Um, I nabieram te same cienie, a właściwie ja nałożę dzisiaj tylko jeden i przyklejam w dolnej linii rzęs. Spójrz, jak to fajnie zaczyna wyglądać. A jeszcze dojdzie zaraz konturówka, tuszowanie, usta i na milion. <laughs> To jest bardzo łatwe, gdy się ma właśnie taki pędzelek. E, więc teraz nałożę konturówkę. Będzie to konturówka szara. W sposób, który świetnie otwiera oko, nie postarza i nie jest trudny. Spójrz, taka tak lekko dotknięta yy, po linii rzęs i tutaj po rzęsach.
I to będzie wersja bardzo delikatna. Można by też z tego stworzyć wersję wieczorową, ale to nie dzisiaj. O, spójrz. Rozcieram teraz pędzelkiem do rozcierania. Uwielbiam taki pędzelek. To jest pędzelek do rozcierania cieni. Najlepiej się sprawdza, bo jest stożkowy. Um, nie będę więcej tutaj zabierać czasu, żeby to tłumaczyć. Uwierz mi na słowo, że to jest najlepszy pędzelek do rozcierania. E, spójrz, jaka jest różnica. Jakie oko stało się takie przydymione, rzęsy zagęszczone, tajemnicze, ale nie jest pomniejszone. Nawet jest powiększone w porównaniu do tego. Więc drugie oko. <laughs> I to jest najfajniejszy sposób, który się u większości kobiet sprawdza. O. I od dołu po linii rzęs. Żeby to zrobić, musisz mieć konturówkę, która jest bardzo mięciutka. <clears throat> Ja mam takie konturówki. Jeśli potrzebujesz, możesz do mnie napisać śmiało. O, rozcieram moim ukochanym pędzelkiem, bez wysiłku, z radością. I przechodzę do tuszowania rzęs. E, najpierw przeczeszę brewki. A tuszowanie rzęs, zaraz powiem, jaka jest świetna metoda na to, żeby były rzęsy naturalnie, żeby wyglądały, żeby były piękne, naturalne, nieposklejane, czyli nieposklejane, czytaj, nie postarzały, bo posklejane rzęsy postarzają. Po co sobie to robić? <laughs> Jak możemy się wręcz odmładzać makijażem. E, co robię? Przeczesałam rzęsy, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, przykładam szczoteczkę tam od nasady, przytrzymuję, robię zygzu, zygzu, zygzu i wyciągam. I może dla jednych z nas to będzie banał, ale wiem, że wiele kobiet po pierwsze nie przeczesuje rzęs, po drugie nie przytrzymuje tam szczoteczki, po trzecie nie robi zygzaczka i po czwarte wyciąga, tuszuje potem rzęsy od początku do końca. Nie ma takiej konieczności. Wystarczy tuszować już same końcówki. Wtedy rzęsy są naturalne właśnie, a jednak efekt oka powiększonego bardzo jest piękny, a nie są posklejane. Na dole warto jest przyłożyć tylko włoski i tutaj trzeba mieć wyczucie, żeby nie dotknąć ciała, <laughs> bo damy ciała. <laughs> Bo jak dotkniemy ciała, to się zrobi placek, plama i się postarzymy. Taka jest różnica i jeszcze mogłaby być oczywiście większa, gdybym tuszowała dłużej. Ale przechodzimy do oka drugiego, czyli przykładam, zygzu, zygzu I dopiero tuszuję. I złapałam wszystkie rzęsy, chociaż mam bardzo króciusieńkie. Nigdzie się nie pociapałam. I to jest super. O. Ok? <laughs> Zostały usta. Usta me dzisiaj pomaluję szminką, która dla mnie i dla już milionów kobiet jest hitową szminką. Ja ją nazywam szminką odmładzającą. Jest to szminka, która jest pomiędzy szminką matową a nawilżającą, rozświetlającą. Jest czymś pomiędzy. Więc trwałość jest średnia. Jest to oczywiście zależne od tego, czy zjadamy szminkę, co zjadamy w ciągu dnia, ile jemy posiłków, <laughs> jak jemy. Więc o trwałości tu nie będę mówić. Natomiast mm, wygląda się w niej jak milion dolarów. I e, nałożę ją z konturówką. E, konturówka troszkę potęguje efekt, więc jeśli będzie to dla Ciebie się wydawać za mocne, możesz sobie nakładać bez konturówki. Ale jeśli jesteś w dojrzałym wieku, tak jak ja, <laughs> też jestem w dojrzałym wieku, to mm, możesz to u siebie zauważyć, czy nie jest tak, że się pigmentacja ust trochę zatraca. Czyli warto jest dodawać konturówkę, szczególnie w dojrzałym wieku. Oczywiście można w sposób bardzo delikatny, bo mm, możemy sobie manewrować, czy mocniej, czy mm, delikatnie. Ja nałożę delikatnie, czyli nie przyciskam praktycznie. Mm? Fajnie? Mm? Ja za chwilkę przybliżę, żeby było lepiej widać. Zaznaczam ptaszek u góry i łączę krótkimi odcinkami. Jak wspomniałam, nie przyciskam, żeby to było subtelnie. Konturówkę, którą mam, e, mogę sobie właśnie manewrować nią, e, przyciskając bądź nie, bo jest bardzo mięciutka. I uwaga, tada! To jest ta szminka. To jest, wow, to jest moja szminka najlepsza ever i milionów już kobiet. E, szminka Raspberry Ice na moich ustach. Ciekawe, jakbyś w niej wyglądała ty. Na sto procent jak milion dolarów.
<laughs> Uwielbiam ten rezultat. Mm. Kochane, mój makijaż powstał w wielkiej radości, <laughs> w poczuciu obfitości. Um, daje, daje mi mm, nie tylko fajny wygląd szybko, um, natomiast też daje dużo radości właśnie, takiej pewności siebie, takiej mocy. Um, ten makijaż jest możliwy również u Ciebie, u każdej z nas, y, dziewczyny, które <clears throat> chcemy <clears throat> lekko, łatwo, przyjemnie malować się każdego dnia, tak bez wysiłku, bez pośpiechu i bez też stania przed lustrem, ale właśnie z łatwością i radością, które lubimy naturalny wygląd twarzy, bo spójrz, że nic tu nie jest jakieś mocne. Przybliżam. Więc jeśli chcesz, czy spróbować kosmetyków, których ja używam, czy chcesz, żebym dobrała Tobie zestaw do makijażu, czy chcesz, żebym Ci podpowiedziała, co, jak robić, jak się malować, napisz do mnie, bo służę z radością. Od dziesięciu lat pomagam kobietom pięknieć z radością. Pomagam dobierać kosmetyki, uczę podstaw pielęgnacji i makijażu. Mam nadzieję, że to, co tutaj zobaczyłaś, jest dla Ciebie łatwe do zrobienia i że jeśli tego czujesz, że potrzebujesz, chcesz spróbować. Życzę Ci cudnego dnia, uciekam, kontakt do mnie jest wszędzie. <laughs> Pa, pozdrawiam serdecznie. <laughs>